Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony DarkoKnajto i chciałem Wam przedstawić kolejną świetną modyfikację, która dodaje nam do gry kilka nowych łuków. Zachęcam Was do oglądania i jeśli filmik Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Więc zaczynajmy. Dobra, my sobie już lecimy na dół. Jak widzimy, zrobiłem sobie tu takie miejsce na to testowanie tych wszystkich łuków i przedstawianie Wam tego. Zespełniłem sobie parę villagersów i sądzę, że Wam się ta modyfikacja spodoba. Blaze, pokażę Wam także mój ulubiony łuk i te normalne łuki, więc dobra. Pierwszym łukiem jest to ten normalny, czyli bone. Tworzymy go w ten sposób, dostajemy taki bow łuk. Ściągamy villagersa dzięki temu łukowi. Chciałem go ściągnąć z dystansu. Ma kilka hitów. Jest bardzo wolny, nie jest zbytnio mocny i ściągamy takiego villagersa na 3 hity. Więc sądzę, że to jest dosyć dużo, bo przy tej modyfikacji będziemy ściągali na 2 albo nawet na jednego hita villagersa. Więc tak, dobra. Odkładamy sobie już ten łuk z powrotem i kolejnym łukiem jest łuk Reinforced Bone. Ten łuk kraftujemy w ten sposób, czyli dwa stone, stringi, bone i stick i dostałem taki Reinforced Bone. Teraz villagersa możemy ściągnąć, no ja pierniczę, daj mi człowieku spokój. Ściągamy villagersa na jednej, też na 3 hity z tego, co zauważyłem, ale z tego co wiem, to ten łuk jest bardziej wytrzymały niż ten początkowy, bo ten ma kilkadziesiąt, może set nawet więcej użyć niż tamten. Ma taką samą moc, taką samą szybkość, ale o wiele, wiele większą wytrzymałość. No, sobie odłożymy tutaj. I kolejnym jest Iron. Iron Bone jest jednym z lepszych łuków. Tworzymy go w ten sposób. I jest naprawdę dosyć szybki, powiem, i mocny. Ściągamy villagersa dzięki temu łukowi na 2 hity. To jest bardzo, ale to bardzo dużo. I patrzcie, zauważcie sobie, jak ja szybko ściągnę tego villagersa. No, nie ruszaj się, no, próbuję sobie skoczyć, ale coś mi nie wychodzi. Dobra, trafiłem. Więc on jest dosyć wytrzymały. Mniej wytrzymały oczywiście chyba od tego Reinforce'a, ale jest mocniejszy i szybszy. Więc naprawdę Iron Bone jest superowym łukiem. Ale to jeszcze nic przy Crystal albo Frost albo Golden.
Dobra, odłożymy go sobie. I kolejnym łukiem jest Legia Bone. To jest łuk naprawdę dosyć epicki. Tworzymy go w ten sposób, potrzebujemy 3 stringów, 2 Iron Bone'ów i jednego Iron w sztabce. I tworzy nam się taki łuk Legia. Jak widzicie, jest taki, ma taką pomarańczową rączkę, ale jest za to genialny, ponieważ wystrzeliwuje nam dwie strzały naraz. Dzięki czemu możemy villagersa takiego ściągnąć także na dwa hity, gdyż dostaje czterema strzałami jednocześnie. Czyli jak jest na przykład taki, nie wiem, jakiś mobek, którego ściągamy na jednego hita, to on dostaje takimi dwoma strzałami i naprawdę możemy Legią ściągnąć go. Więc tak, weźmiemy sobie jeszcze spawnery villagersów, zespawnimy sobie jednego villagersa tutaj. No i sądzę, że to będzie dosyć ciekawy ten Lega Bone i że wam się on spodoba, gdy wystrzeliwuje dwie strzały naraz. Kolejnym łukiem jest Enderman Bow. Oj, coś tu tutaj nie mam. Musimy go sobie wziąć. Nie włożyłem go. I to jest dosyć nawet też ciekawy łuk, gdyż gdy wystrzeliwujemy jedną strzałem, nie dotyka go, ale po chwili dostaje kilkanaście więcej strzałów. Patrzcie. Wystrzelę sobie jedną strzałę i zaraz skąd się pojawi. O, dostałem nawet 3 villagers. Zobaczcie, jeszcze raz strzelę i zaraz skąd się pojawią kolejne 3 strzały. Więc ten łuk to jest taki jakby teleportation, takie teleportuje strzały. Dosyć ciekawie to wygląda. Kolejnym łukiem jest Golden Bow i jest to dosyć ciekawy łuk, gdyż jest bardzo szybki i bardzo mocny. Niestety ma 68 użyć z tego co pamiętam. Jest mało wytrzymały, ale jest naprawdę epicki. Zobaczcie, jak szybko przeładowywuje i patrzcie, jaką moc. Villagersa ściągamy na jednego hita. Tego małego sobie ściągnę. Villagersa ściągam na jednego hita. Naprawdę dużo. I ten Golden Łuk jest naprawdę epicki. Więc polecam wam sobie zrobić taki Golden Łuk. Niestety jest bardzo, ale to bardzo słaby w wytrzymałości. Dobra, kolejnym łukiem jest Frost Bow. I z tego co widzicie, jest taki lodowy. Kraftujemy go w ten sposób, czyli dwa ice'y, 3 stringi, jeden iron i snowball. Dobra, ten łuk jest... no, zabrakło villagersów, no. Jak ja tu mam przedstawiać modyfikacje? A, i dziękuję za tylu widzów. Nie wiedziałem, że aż tyle ludzi mnie ogląda. Wiem, że może dla niektórych to mało, 100 widzów, ale dla mnie to jest dużo, bo dopiero coś zaczynam swoją karierę na YouTube'a i sądzę, że to jest Miło, mamy 612 wyświetleń, to jest nawet dosyć sporawo. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego i bardzo się cieszę, że wam podobają się tam modyfikacje. Dobra, Frost Bow to jest taki łuk, który powoduje, że na przykład gdy wystrzelimy sobie strzałę w trawę, robi tam po prostu biom lodowy. Zobaczcie sobie, poczekajcie, jak pojawi się tutaj śnieg i widzicie, robi się biom śnieżny. Zobaczcie, wystarczy scelować jedną i to wysyła takie jakby kwadracik lodu, strzela i robi nam taki śnieżny biom. Na villagersach tak coś nie działa, nie zamraża ich, jak już myśleliście, że to zamrozi. Po prostu ich tak jakby otruwa, czy jakoś w ten sposób. Że i ściągamy ich na dwa hity. Jest dosyć wytrzymały. Więc wam polecam nawet Frost, chociaż trudno jest zrobić Frosta. Więc patrzcie, teraz wystrzelimy sobie strzałem gdzieś tutaj i robi taki lód na wodzie. Robi po prostu lód. Jak strzelamy, to robi lód. Więc można zrobić taki mostek sobie. To będzie dosyć ciekawe. I gdy na przykład sobie rozlejemy wodę, chcemy zrobić sobie dom z lodu, bierzemy, rozlewamy wodę po chałupie, rozlewamy wodę sobie i po prostu strzelamy, robiąc taki domek. Więc sądzę, że to nam dosyć będzie ciekawe takie rozwiązanie, robiąc lodowy domek. Przedostatnim łukiem jest Crystal Bow. On jest wolniejszy od tego Golden, mniej mocniejszy od tego Golden, ale jest za to dwa czy kilkanaście razy wytrzymały. Golden miał 68 wytrzymałości, a Crystal ma 1068. To jest bardzo, to bardzo dużo. Takiego villagersa możemy ściągnąć na dwa hity i się nam nie kończy, więc bardziej polecałbym wam stworzyć Crystal, bo on się nie kończy, a to tylko dwie strzały więcej, a jest bardziej wytrzymały. Więc tak. Dobra, to był Crystal. No, otwórzmy to. I tworzymy go w ten sposób. Frosta tworzymy w ten sposób. Goldena tworzymy w ten sposób. Ender tworzymy w ten sposób. Legia tworzymy w ten sposób. Iron tworzymy w tak. Reinforce tak. Bowna normalnego każdy wie. I moim ulubionym łukiem jest to Blazing Bow. Tworzymy go w ten sposób i dostajemy Blazing Bow. Jest dosyć wytrzymały jak na taki łuk, a jest mocarny. No i po prostu pozwolicie, że zespałnię sobie tutaj krówkę i świnkę.
Zobaczycie, co ten łuk wyrabia. On strzela ognistymi strzałami. Jest dosyć szybki, szybko się ładuje i po prostu jest mocny. A nie dość, że jest mocny, to jeszcze może upiec nam świnkę lub krówkę. Oj, to jest villager. Co ja robię? Nie, nie villagera chciałem, tylko chciałem krówkę. Mam koła. Dobra. I mam taką krówkę. Patrzcie, na villagersa podpalamy, to on się tylko pali. Świnkę podpalamy, daje nam upieczonego pork chopa. A upalamy krówkę, daje nam steka upieczonego. Więc to jest super moc. No i gdzie jest mój stek? O, tu. I sądzę, że ten łuk jest naprawdę epicki. Jak wam się spodobał, to też mi napiszcie w komentarzu. I robimy takie małe losowanko. Napiszcie mi w komentarzu, który wam się najbardziej łuk podoba. I instalacja tego moda jest naprawdę tak banalna. Tak samo się instaluje jak Lord of the Rings i jak Atom. Więc tak. Zachęcam was do zainstalowania tego moda. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i prosiłbym was o za postawienie łapki w górę, gdy wam się filmik spodoba, bo to naprawdę motywuje do dalszego nakręcania filmików, a ja chciałem wam nakręcać jak najwięcej filmów na YouTube'a. Oczywiście jak myśleliście, że ja tak długo nie wrzucałem filmów, bo mi się nie chciało, to to nieprawda. Tylko tak coś było, że po prostu nie mogłem wrzucić jednego filmu i trudziłem się z nim ponad tyle dni, to to masakra. No i postanowiłem, że go już nie będę wrzucać, bo to co chwilę się komputer zacinał przed tym, internet zabierali. No nie mogłem po prostu przerzucić filmu i sądzę, że to było denerwujące i postanowiłem, że tego moda nie przedstawię wam, trudno. Może kiedyś go nagram jeszcze raz i jeszcze raz go wam przedstawię. Chwilowo nie. Więc ja się z wami żegnam. To by było na tyle w tym odcinku. Cześć i na razie.